Tak drogiego chińskiego samochodu jeszcze na tym kanale nie mieliśmy. To jest Hongqi H dziewięć, czyli topowa limuzyna dostępna w Polsce z napędem na tył, ponad pięć metrów długości, za dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset. Zastanawialiśmy się, z czym to porównać, bo jeżeli chodzi o tą taką największą klasę limuzyn segmentu F, no to jest trochę problem z nowymi samochodami, bo one są droższe. Dlatego z naszej oferty wybraliśmy sobie używane Audi A osiem, którego cena przekracza trzysta tysięcy złotych, ale jak tu sobie wybierzemy lakier, wnętrze, to też minimalnie te trzysta tysięcy przekroczymy.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.
Pewnie domyślacie się, kogo wożą te samochody w Chinach, albo kto jest nimi wożony, to jest lepsze, lepsze określenie. No i zobaczcie, jakie to jest piękne oświetlenie powitalne dla tego kogoś. Ponieważ Audi jest używane, warto powiedzieć sobie troszeczkę o awariach. Taką dosyć upierdliwą awarią są uszkodzone dysze od spryskiwacza tego radaru, który tam jest na dole, bo jak one się przetrą, to zacznie wam ubywać płynu do spryskiwaczy, co może oznaczać, że na przykład co dwa dni musicie dolewać. To jest drobnostka, ale dość upierdliwa. Z dużo gorszych rzeczy, jeżeli chodzi o ten samochód, to jest oczywiście zawieszenie. Oczywiście zawieszenie pneumatyczne. W przypadku tak nowego samochodu, bo to jest dwuletni egzemplarz, z tym problemów jeszcze nie ma, ale jak bierzecie tańszą D pięć, bo takie oznaczenie ma Audi A osiem tej generacji, no to mogą się zacząć robić z tego niezłe koszty. Raz może puścić czujnik, innym razem miech pneumatyczny. No to jest takie, to jest element, który jest w stanie wygenerować tu sporo kosztów. Jeżeli chodzi o wersje silnikowe, one nie są w stu procentach porównywalne, bo na nasz rynek H dziewięć ma tylko jeden silnik, czterocylindrową, dwulitrówkę z turbo. Co ciekawe, to jest silnik ustawiony wzdłużnie i napędza koła tylne. On jest połączony z dwusprzęgłową skrzynią biegów, dwieście pięćdziesiąt dwa konie, trzysta osiemdziesiąt niutonometrów, siedem przecinek trzy do setki i spalanie według producenta siedem przecinek jeden. Co ciekawe, w Chinach jest też wersja trzylitrowa i ona może mieć nawet napęd na cztery koła i wtedy byłaby bardzo porównywalna z tym samochodem, bo ta wersja ma ponad trzysta koni. A w przypadku Audi ten próg wejścia to jest właśnie V sześć, czyli idealnie by do tego pasowała. W przypadku tego samochodu trzysta czterdzieści koni, napęd oczywiście quattro, oczywiście silnik umieszczony w ten sposób, czyli wzdłużnie. I gdybyśmy tam mieli trzylitrówkę, to by było jeden do jednego. Tak, no oczywiście troszeczkę przewaga Audi się tutaj uwidacznia, ale Audi ma też ten minus, że jest samochodem używanym. Ten silnik jest bardzo dobrze oceniany, ale dalej trzeba pamiętać, że jakieś problemy z nagarem, jakieś ewentualne problemy z napinaczem rozrządu mogą się tu zdarzyć, no i tanio nie będzie, jak coś będziecie tutaj wymieniać. Z takich typowych awarii w przypadku tego silnika, jeżeli macie wersję z hybrydą czterdzieści osiem V, to alternator z tej hybrydy jest do wymiany, ale co ciekawe, była akcja przywoławcza i w przypadku samochodów z Europy było to wymieniane.
No, oczywiście to jest samochód, który generuje duże koszty utrzymania, a tam mamy gwarancję w przypadku tamtego samochodu chińskiego. Ale trzeba pamiętać, że jest to całkiem niezły samochód, jeżeli chodzi o mechanikę, no bo o tych innych awariach, głównie elektronicznych, opowiemy sobie w środku, ale to jest chyba taki wyznacznik trochę naszych czasów, że te rzeczy elektroniczne odmawiają posłuszeństwa. Chciałbym powiedzieć, że wiem, jakiej pojemności jest bagażnik w H dziewięć. Niestety nie wiem. Państwo środka, a właściwie importer polski nie podaje tego. Jak szukałem w sieci, no to znalazłem, że między trzysta pięćdziesiąt a czterysta czterdzieści siedem. Ja myślę, że to jest taka czterysetka mniej więcej. Tak to wygląda, jak wrzucimy kabinóweczkę, spokojnie, druga się mieści, zostaje jeszcze miejsca, ale to jest nie za wysoki bagażnik, o tym trzeba pamiętać. Co on tu ma? Tam ma akumulator, tu ma jakieś kabelki pochowane, a pod spodem, pod podwójną podłogą ma dojazdowe koło zapasowe i to wszystko. No, ale z drugiej strony jest limuzyna, tu się wozi aktóweczkę, laptopika i tyle, no. Jeżeli chodzi o bagażnik Audi, to ma on pięćset pięć litrów. Tak to wygląda, jak wrzucę kabinóweczkę. No, Audi jest samochodem szerszym. Tam jeszcze jest taka mała półeczka, no gdybym do końca to dał, to byłoby to pod kątem, więc nie będę tego robił. Ale Audi jest szersze i to pewnie z tego wynika to, że to jest po prostu zwyczajnie więcej przestrzeni. Jak to wygląda pod spodem? Pod spodem również mamy dojazdowe koło zapasowe, ale tu mamy jakieś takie miejsca, gdzie mamy siateczkę, mamy tutaj jakieś hacz-, haczyki, gniazdo dwunastowoltowe, no także jest nieco bardziej bogato. Zaczynamy od prezentacji przedniej części pojazdu, oczywiście od Hongqi H dziewięć, które jak widzicie jest no dosyć mocno wypasionym pojazdem, bo tak trzeba sobie to powiedzieć. Przyzwoite materiały tu są w środku. Przy okazji ta skóra jest prawdziwa, ta na fotelach również jest prawdziwa. Tu mamy takie wstawki z alkantary. Fotele są wygodne, nie mam tego problemu, który mam często w chińskich samochodach, że ten boczek gdzieś mnie uwiera w udo, to absolutnie tak tutaj nie jest. Do tego to można sobie wysuwać ten element, czyli siedziska sobie można wydłużyć. Bardzo fajne podparcie ud jest dzięki temu. Oczywiście to jest pełna elektryka z pamięciami i tak dalej. Elektryczna jest również regulacja kierownicy, no ale w takim segmencie to jakoś bardzo nie dziwi. Całość robi dobre wrażenie, ale tak, te fotele są wspaniałe. No i cóż my tu mamy? Odpalmy sobie możliwości, jakie mamy, jeżeli chodzi o... Tak, tak wygląda sterowanie klimatyzacją, ale co ciekawe, niektórymi funkcjami możemy też sterować tutaj przyciskami, więc bardzo fajnie. O, przy okazji migało nam i był sygnał dźwiękowy, że mamy drzwi otwarte i coś się zbliża z prawej strony. Więc no, Jest to wszystko sensownie pomyślane. No i teraz myślę, że najciekawszą rzecz mamy tutaj. Zobaczmy sobie, tak wygląda sterowanie klimatyzacją. No, jest dosyć proste, no ale wiadomo, no jest tutaj z ekranu, plus te przyciski, o których już mówiłem. Ale to, co mnie interesuje, jest zdecydowanie tutaj, czyli siedzenia. Mamy tutaj, jak widzicie, możliwość grzania jednego i drugiego. Z tyłu też jest, ale to się odpala z osobnego panelu. To Wam pokażę z tyłu. Kierownicę sobie można ogrzać. Mamy wentylację tychże foteli, również trzystopniową. A do tego mamy masaże i naprawdę te masaże robią robotę. Tak ten samochód, jak pierwszy raz odpaliłem ten samochód, to masaż był już włączony, to też fajne, że on to pamięta. I tak, no zdecydowanie dzisiaj potrzebowałem masażu. Możemy sobie jeszcze zobaczyć, jak działa sam system. No, jak widzicie, jest to dosyć proste w obsłudze, no jedyne co to nie mamy póki co języka polskiego, ale fajnie, szybciutko działa. To jest też coś, mm, o czym warto wspomnieć, dlatego że w Audi, gdzie już sobie, już sobie trochę tam poklikałem, jadąc tu na zdjęcia, miałem wrażenie, że ten system aż tak szybko nie działa, ale to sobie za chwileczkę sprawdzimy. No i tak, fajne, proste sterowanie przyciskami, pokrętłami z kierownicy. Tempomat mamy tutaj na osobnej dźwigni. No przy okazji dzięki temu, że gałka zmiany biegów, dość podobna do tej, która jest w Audi, ale to nie jest identyczna, jest w tym miejscu, no to tu mamy normalne sterowanie wycieraczkami. No i teraz tak. Pod tym oto schoweczkiem mamy dwa gniazda U S B nowego, starego typu. Tu oczywiście mamy taką, takie urządzenie, dzięki któremu mamy CarPlaya, ale to prawdopodobnie zostanie zmienione, tak samo jak język menu, który w tym momencie jest tylko angielski, ale chińskie firm, firmy szybko się uczą i dostosowują to do naszego rynku. Dwa cup holdery, no, do drugiego nam nie wchodzi, ale do tego jak najbardziej, do tego jest on bardzo stabilny. Tryb jazdy możemy sobie wybierać przyciskiem, kamery sobie możemy odpalić przyciskiem i system start stop możemy sobie szybko wyłączyć tutaj też przyciskiem. Schoweczek otwierany w dwie strony, tak samo było w H S trójce, z tego co pamiętam, z gniazdem dwunastowoltowym. Tak wygląda schowek przed pasażerem, cały wyflokowany. Także widać, że tutaj jest postarane, jeżeli chodzi o te wszystkie elementy. Oczywiście do tego mamy to wyposażenie, bo tu nie można wybierać, jeżeli chodzi o... Nie mamy tu długiej listy wyposażenia, możemy sobie pogmerać w kolorach tapicerki, w kolorach samochodu. Możemy mieć na przykład two-tona, czyli dwukolorowe nadwozie. Taki piękny szklany dach przez całą długość dachu, prawie przez całą. No także jest to, jest to sztos. Zaraz sobie zobaczymy, jak wygląda mm, przód Audi, ale tak naprawdę to najbardziej jestem ciekaw tylnych części tych pojazdów, ale to dopiero po tym, jak sobie poklikamy troszeczkę w te wszystkie ekrany w Audi.
No i teraz Audi. No, tu też jest bogato. Też są bardzo wygodne fotele. Też jest skórzana tapicerka. Wszystko jest takie, jak być powinno w samochodzie tej wielkości. Fotele są obszerne. No tylko ta ilość piano black, która tutaj jest w kabinie, troszkę jest przytłaczająca jak dla mnie. No i tak, sama obsługa, jak widzicie, no to są głównie ekrany. Większością funkcji pojazdu sterujemy z tych dwóch ekranów. Tu mamy ekran, w którym sobie możemy wybierać rzeczy dotyczące nawiewów, klimatyzacji, ogrzewania foteli, wentylacji foteli. E, jedyne, czego tu nie widzę, to jest ogrzewanie kierownicy. Żeby sobie włączyć ogrzewanie kierownicy, musimy wywołać klimatyzację na tym ekranie, właściwie funkcję. I tu sobie możemy ją odpalić. Fajne jest to, że jeden i drugi ekran, ekran nie jest takim typowym dotykowym ekranem, bo jeszcze ma kliknięcia. Bardzo przyjemna sprawa. No, przy okazji, jak to sobie damy na przykład to, to możemy sobie mieć, personalizować własne skróty i na przykład wrzucić sobie adres domowy, system start and stop również tu wyłączam. No fajne połączenie takie, bo mamy ekran, a z drugiej strony to działa jak przycisk. Tu możemy sobie wybierać tryb jazdy, przy okazji samochód nam się będzie opuszczał i podnosił, no bo oczywiście mamy tutaj pneumatykę. Zobaczmy, jak wygląda działanie tego drugiego ekranu. To, co mówiłem, on nie jest tak, on nie działa tak szybko jak w przypadku tamtego samochodu. Troszeczkę czuć różnicę technologiczną między Europą a Chinami. No ale z drugiej strony też nie jest najnowszy model. D pięć była długo, właśnie długo jest wytwarzana, bo dalej jest robiona na rynku, więc to trzeba też o tym pamiętać, że nie jest to najnowszy samochód, chociaż Hongqi też jest chyba w Chinach od dwudziestego roku. No ale dobra, no ze trzy lata różnicy jest, jeżeli chodzi o modele. Kierownica dobrze leży w dłoniach. No, szukam z prawej strony, bo w tamtym samochodzie było z prawej, ale również ma elektryczną regulację, tyle że tak tradycyjnie umieszczoną po stronie lewej. Taka bardziej opieszała jest ta regulacja, ale to jest nieistotne, ona jest. Tempomat również ma osobną dźwignię, do tego łopatki do zmiany biegów pod kierownicą. No, to jest samochód używany, więc warto też sobie troszeczkę o tym powiedzieć. Tutaj mamy oczywiście skrzynię automatyczną, hydrokinetyczną, Tiptronic. Trzeba tam zmieniać olej, ale to nie jest skrzynia, która będzie generowała jakieś wielkie problemy. To nie jest tak jak ze skrzyniami dwusprzęgłowymi po wielkich przebiegach. To, co jest głównym problemem, jeżeli chodzi o eksploatację tego samochodu w kabinie, no to jest to, że czasem coś tu się może wysypać. Jak widzicie, wszystko jest oparte na ekranach, na elektronice, więc jak taki ekran sobie nie chce wystartować, no to na przykład już nie możecie sobie samochodu podnieść, to jest pneumatyka, i tak dalej, i tym podobne. Czasem jakieś elektryczne sterowanie fotela się potrafi zawiesić, czasem jakieś lusterko się złoży i się nie chce rozłożyć. No to są takie elementy, które w samochodach A osiem, dokładnie w tej generacji D pięć się zdarzają, ale tak jak się czyta fora, no to użytkownicy z tym żyją, jakoś sobie radzą. Nie jest to jakieś super częste, tak też trzeba powiedzieć, ale trzeba mieć świadomość, że tu jest tej elektroniki po kokardę i ona czasem potrafi wariować.
Cóż tu jeszcze mamy? Cyfrowe zegary fajne, przejrzyste, możemy sobie oczywiście je personalizować. Także bardzo to jest przyjemne. Fajny jest ten element, którym można sobie zwiększyć i zmniejszyć ten nawiew. A właściwie te kratki nawiewu sobie można otwierać i zamykać. Asystę kierowcy sobie można szybko odpalić z jednego przycisku. Tu mam pokrętło od głośności, oczywiście ono jest zdublowane na kierownicy. Gałka zmiany biegów. Bardzo przyjemnie to wszystko działa. Plus, minus, tak jak w tamtym samochodzie. Automatyczny hamulec postojowy. Dwa cup holdery. No, takie dosyć ciasnawe jak na mój kubeczek firmowy. Gniazdo dwunastowoltowe w tym miejscu. Schowek, który można sobie otwierać w ten sposób, jedną i drugą część. Dwa gniazda U S B i takie specyficzne miejsce z ładowarką indukcyjną. No tak, bardzo ładnie to wszystko działa. Schowek przed pasażerem wyflokowany, ale taki no dość głęboki, dość wąski, więc bez jakichś szaleństw. Ale całość, no czuć, że jest troszeczkę bardziej obszernie w tym samochodzie, jednak H dziewięć jest tak pomiędzy segmentami, jeżeli chodzi o szerokość, bo jeżeli chodzi o długość, no to zdecydowanie jesteśmy w tym segmencie, w segmencie F. Oczywiście mamy tu samochód w wersji standardowej, nieprzedłużony. Hongqi H dziewięć to jest oczywiście samochód, który z racji na swój prestiż, na swoją wielkość, no służy też do tego, żeby przewozić z tyłu osoby, czyli żeby mieć kierowcę. Oczywiście pewnie wtedy wybrałbym to miejsce, ale jeżeli chodzi o samą zasadę, no to ona się niczym nie różni. Oczywiście wtedy ten fotel mógł być jeszcze bardziej odsunięty i tak dalej, i tak dalej. Ale w momencie, kiedy stuosiemdziesięcioośmiocentymetrowy kierowca usiądzie, a z tyłu za nim usiądzie stuosiemdziesięcioośmiocentymetrowy pasażer, to miejsca na kolana zostaje tyle. Jest tu naprawdę dużo przestrzeni. Cóż tu jeszcze mamy? Tu mamy haczyk, tu mamy nawiew, tu mamy drugi nawiew. Jak sobie otworzymy ten element, to mamy nowe gniazdo U S B nowego, starego typu, wysoki tunel środkowy, no wyraźnie widać, że to środkowe miejsce nie jest do tego, żeby ktoś tutaj siedział, mimo tego, że to jest samochód pięcioosobowy. Tak, zdecydowanie pięcioosobowy. Takie oto gazetowniki w fotelach. No i teraz tak, podłokietnik. To jest centrum sterowania tego samochodu, ale zanim wam pokażę, to zobaczcie, tak wyglądają cup holdery. Też już gdzieś coś podobnego widziałem. Tutaj mamy schowek. No i centrum sterowania. No i teraz tak, siedząc z tyłu, jak wyciągnąłem sobie ten podłokietnik, to mogę sobie na przykład sterować radiem, mogę sobie wybierać źródło, ale to nie jest najciekawsze. Najciekawsze jest to, co jest tutaj, bo tu mogę sobie elektrycznie regulować kanapę. A teraz mi się wysuwa, wsuwa ta część tutaj pod udami. Mogę sobie dać wyżej, Niżej, o wspaniałe, to jest nawet zagłówek sobie mogę regulować. Bardzo fajna sprawa. Do tego tak. Wentylacja trójstopniowa, ogrzewanie trójstopniowe, zostawmy sobie ogrzewanie i jeszcze masaże. One też są trójstopniowe, także mamy tutaj pełen masaż, jeżeli chodzi o przód i o tył. A niech nasz operator też ma chwilę przyjemności z masowania. Cóż tu dalej mamy? Klimatyzacją sobie możemy strefa-, sterować, bo to jest czterostrefowa klimatyzacja. Oczywiście w standardzie. Bardzo fajna rzecz. I ostatnie more. Możemy sobie wybierać kolor, pod, kolor, kolor podświetlenia, które tu mamy po bokach. Niech zostanie czerwone, to pasuje do tego samochodu. Do tego możemy sobie roletką dachu sterować w ten sposób i samym dachem również możemy sobie otworzyć dach i zamknąć. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to sterowanie fotelem pasażera z tej wysokości. Może gdzieś to jeszcze tutaj jest, ale chyba nie. No i teraz Audi A osiem, tylna część kabiny. Miejsca myślę, że jest porównywalnie jak w tamtym samochodzie, no bo zobaczcie, też tutaj spokojnie mogę sobie dłonią poruszać. No kwestia tego, że ten fotel jest taki większy, tak? Przy okazji ma takie drewniane wykończenie, też ciekawostka. Fajne przyciski, bo tę, tę kanapę można sobie rozłożyć. No oczywiście przy takim ustawieniu fotela ja tego nie jestem w stanie zrobić, ale zobaczcie, to właściwie można jeździć w pozycji jeżdżą-, leżącej, co w połączeniu z takim bardzo wygodnym, miękkim zagłówkiem, no rewelacja. A ustawmy sobie tak skrajne położenie. Cóż tu jeszcze mamy? Jeden haczyk więcej, bo jest nie tylko tu, ale też tu. Nawiewy w tym samym miejscu, drugie nawiewy tutaj. Można sobie je tak szybciutko włączyć, wyłączyć. Bardzo fajne rozwiązanie. dwunastowoltowe gniazdo, gniazdo dwieście trzydzieści woltów, ogromny tunel środkowy, podobnie jak w tamtym samochodzie. Wyraźnie widać, że tu również w środku nikt nie ma siedzieć. To jest samochód czteroosobowy. Oczywiście mamy tutaj środkowe pasy, ale wiadomo, że nikt tam nie pojedzie. Bardzo podobne kieszenie w fotelach. No i to również podobnie rozwiązane jak w tamtym samochodzie. Proszę bardzo, powiedziałbym, że to jest nawet jeden do jednego. I dwa gniazda U S B nowego typu tutaj jeszcze. No i teraz tak, tutaj mamy regulację, chyba fajniejszą, bo na przyciskach bardzo łatwo to, można to szybciutko zrobić, a jak tu się przełączymy, to możemy sobie regulować, regulować też przedni fotel. Więc fajne rozwiązanie. Czy aby w tamtym samochodzie też tak nie powinno być? Do tego możemy sobie tutaj włączyć ogrzewanie, klimatyzowanie foteli, ustawienia. Zobaczmy, jak wyglądają. No proszę bardzo. Ile tu jest możliwości. Wspaniałe to jest. Wyjdźmy z tego. Przy okazji zobaczmy, jak wygląda klimatyzacja. Też sobie możemy tutaj stre-, strefami sterować jedną i drugą. Świetnie to jest zrobione. Światła. Też sobie możemy wybierać kolor. Nie, tylko natężenie światła ambientem możemy sobie wybierać w tym samochodzie. Roletkę. No tak, no bo mamy tutaj z tyłu roletkę, ale też możemy sterować tą roletką od szyberdachu. Cóż tu jeszcze jest? Media, czyli tak samo możemy sobie sterować mediami. Chyba fajniejsze nawet niż w tamtym samochodzie T V. My tu mamy T V. Trwa inicjowanie T V.
O, proszę bardzo. Gdzie jest to T V? No, gdzieś tam jest. Porady też możemy mieć. Dźwięk. Nie, no super. Bardzo fajne rozwiązanie, że tak dużo tu jest tych funkcji na tym dodatkowym ekranie. Przejażdżkę zaczynamy od Hongqi H dziewięć. To, co najbardziej mi się w tym samochodzie podoba, to jest jego wygląd zewnętrzny. I przód, i tył. No, to robi niesamowitą robotę, ludzie się oglądają za tym autem, a prawdopodobnie niewiele osób wie, co to jest w ogóle za model. No i teraz tak, mięciutkie jest to zawieszenie. Oczywiście nie mamy tu pneumatyki, a jedynie amortyzatory, które się dostosowują do tego, co mamy na jezdni. Ja jestem w trybie komfort, bo w takim samochodzie musi być komfort ustawiony. Bardzo to jest przyjemny samochód. Przy okazji taka uwaga, ta podgrzewana kierownica nie podgrzewa się w tym miejscu, w tej takiej, jak sądzę, imitacji karbonu. Och, wspaniale. Dwulitróweczka, niby tylko tam siedem z kawałkiem do setki, a w zupełności wystarczy w takim samochodzie. Chociaż oczywiście wiadomo, no jak się wydaje dwieście osiemdziesiąt ponad tysięcy złotych, no to też fajnie mieć te sześć cylindrów. Mam nadzieję, że ktoś wpadnie na pomysł, żeby ten samochód pojawił się w tej mocniejszej wersji z sześcioma cylindrami w Polsce. No bo tak, no bo jak będziemy chcieli mieć potem dobre stosunki z Chinami i na przykład nasi notable, no nie wiem, ja tu widzę pana prezydenta, który gdzieś sobie tutaj teraz z tyłu siedzi, tam gdzie Alan, nasz operator siedzi. No, to to by było idealne. Taki samochód Boru, no, a właściwie nie Boru, tylko kancelarii prezydenta. Podobałoby mi się to bardzo. Zwłaszcza, że ta dominacja chińska na świecie to już właściwie jest faktem. W przypadku motoryzacji, co udowadniamy Wam coraz częściej, bo bardzo dużo tych samochodów porównujemy do innych odpowiedników, to się stało, tak? Te samochody się po prostu pojawiły, mają świetne ceny. No to też jest świetna cena jak za tej wielkości aut. Ale oczywiście liczba klientów będzie tu już mocno ograniczona, tak jak rozmawialiśmy w salonie Hongqi, jak odbieraliśmy ten samochód, no to głównie wynajmuje się ten większy S U V. Wynajmuje. Nawiązuję do naszej oferty, która ma wynajem i długoterminowy leasing, sprzedaż również. Sprzedaje się przede wszystkim większy S U V. A takie limuzynki, no to na razie to jest taki folklor, ale myślę, że bardzo ciekawy. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym samochodem. No i to, co jeszcze bardzo mi się podoba w tym aucie, no to słuchajcie, ja tu mam napęd na tył, tak jak lubię najbardziej. No bo w takiej limuzynie, umówmy się, ponad pięciometrowej, no to jaki można mieć napęd? No tylko na tył albo cztery razy cztery. Wspaniała sprawa. Oczywiście w Audi też jest taki ustawiony silnik, no ale tam mamy quattro. Zaraz się tym Audi przejedziemy, zobaczymy, czy to są takie tak duże różnice. No bo jednak ten samochód też z racji ceny, on jest troszeczkę pomiędzy. W przypadku Audi A sześć, no powiedzmy A siedem, bo to też miałoby tutaj ręce i nogi, gdyby taki samochód postawić. Wiadomo, no to jest liftback.
A siedem, czyli między A sześć a A osiem. Czyli no już jesteśmy tak bardzo dłudzy, no ale mamy silnik czterocylindrowy. Szerokość też jest troszeczkę mniejsza. Jeszcze nie mamy tej pneumatyki, nawet nie możemy sobie jej tutaj zamówić. Mm. No ale już całość jest taka bardzo, bardzo luksusowa. Ten tył jest bardzo luksusowy z tym panelem, gdzie możemy sobie włączyć to. E, nawet y, masaż tych skrajnych miejsc kanapy. Także no... Aż żałuję, że tu się teraz nie zamieniliśmy z Alanem i to nie on prowadzi, a ja sobie nie jadę z tyłu. Bo coś mi mówił, że to jest samochód też po to, żeby jeździć z tyłu. No ale jest to przyjemne auto. No teraz pytanie, czy to się jakkolwiek przyjmie w Polsce? Napiszcie, co o tym myślicie. Czy tego typu samochody no mają jeszcze sens, tak? Czy takie rzucanie rękawicy, rękawicy tym klasycznym markom premium w tych takich segmentach, które oni robią od lat. No może A osiem nie jest najlepszym przykładem, bo ona jest troszeczkę młodszym samochodem niż siódemka, niż S-klasa, ale dalej. No przed chwilą gość nam się tutaj na światłach zagapił. Ja stałem na lewoskręcie, miałem czerwone światło, a on już miał zielony, tak się patrzył na ten samochód, że nie odjechał. Musiałem mu wskazać, że jest zielone światło, że może jechać. Robi to robotę. Na pewno wybierając ten samochód, szansa, że spotkacie drugi taki samochód jest niewielka. To też ma znaczenie. Też są tacy klienci, którzy chcą się wyróżnić. Teraz pytanie, czy są tacy klienci, którzy chcą się wyróżnić w luksusowej limuzynie chińskiej marki. A teraz przejedźmy się marką niemiecką i zobaczmy, jak to kilkuletnie Audi wypada po przejażdżce Hongqi H dziewięć. Przy okazji, zobaczcie, telewizor nam zadziałał. Może nie działa jakoś wybitnie dobrze, ale zostawmy to, żeby tutaj nie musieć płacić tantiem. Są rzeczy, których no, nie można mieć w Hongqi, a które w Audi, przynajmniej tym używanym i pewnie w większości tych samochodów są. No, to wspomniane już pneumatyczne zawieszenie, tak? No to ma znaczenie w tej klasie pojazdów. Coś takiego jak domykanie drzwi. Ten samochód też to ma, Hongqi tego nie ma. Ta roletka, którą sobie w tej chwili wysunąłem z tyłu, no to są rzeczy, których w Hongqi nie ma, których troszeczkę brakuje w tym samochodzie. No ale dobra, no to jest jednak samochód dużo tańszy. Zwłaszcza gdy mówimy o nowych, no to musieliśmy zestawić z używanym samochodem, żeby to mniej więcej nam się cenowo zgodziło. No i to, co jest, myślę, najważniejsze, czyli motorownia, czyli to, że mam tu sześć cylindrów. No, to jest dużo żwawszy samochód przy okazji, to ta różnica w przyspieszeniu do setki to jest z dwie sekundy, jak nic. I to ma znaczenie w przypadku takich aut. No i płynie ten samochód. To pneumatyczne zawieszenie powoduje, że no, komfort jest no, taki, jak powinien być. Czyli to są te rzeczy, których troszeczkę mi w chińskim samochodzie brakuje. Czyli on ma już bardzo dużo, bo ma świetny wygląd, ma dobre wyposażenie, ma dużo miejsca, jest fajnie wykonany, ale przydałby się jeszcze ten silnik V sześć, który nomen omen tam jest dostępny, ale nie na naszym rynku.
Pneumatyka, czy jest, tego nie wiem. Być może w tej topowej wersji, gdzie mamy już napęd na cztery koła, gdzie mamy normalną skrzynię biegów, w sensie nie dwusprzęgłówkę, tylko właśnie hydrokinetyk, tak jak tutaj, być może tam już jest też pneumatyka. No bo przecież te ważne osobistości chińskiej partii powinny jeździć w jak najwyższym komforcie. Tego sobie życzmy też u nas. Z drugiej strony, no to też są elementy, które podrażają obsługę tego samochodu, bo te V sześć jest dużo droższe w utrzymaniu od tego R cztery. I to w różnych elementach, nie tylko w wymianie oleju, no bo wiadomo, jest tutaj tego oleju więcej, ale też w momencie, kiedy rozrząd trzeba zrobić, to zaczynają się robić duże koszty. Więc to wszystko też ma znaczenie. Oczywiście tam mówimy o samochodzie nowym, który ma gwarancję, tu mówimy o samochodzie używanym. No ta pneumatyka też po jakichś większych przebiegach może wymagać doinwestowania, mówiliśmy o tym. Ten egzemplarz ma przejechane siedemdziesiąt tysięcy i nie czuć, że on ma przejechane siedemdziesiąt tysięcy. To jest dalej taki samochód, no, można powiedzieć, bardzo świeży. No i oczywiście ten napęd na cztery koła, który tu jest w Audi. Quattro. To takie quattro z prawdziwego zdarzenia. Nie ma strachu pojechać tym samochodem w Alpy na narty. Oczywiście trzeba będzie do tego mieć boks dachowy. sześćdziesiąt sześć. Przekroczyłem tą sześćdziesiątkę, muszę się tutaj szybciutko zreflektować, ale w tym samochodzie totalnie nie czuć prędkości. Bardzo mi się podoba Audi A osiem. Bardzo nie czuć, że to jest samochód używany, no ale bardzo cały czas myślę o tym, że koszty utrzymania są tutaj konkretne. Że to nie jest samochód, w którym rachunek jest tysiąc złotych, tylko to się mnoży. W zależności od tego, co trzeba zrobić, może i czasem trzeba to pomnożyć razy dziesięć. Niestety trzeba mieć tego świadomość. No i teraz pytanie, czy to jest rzeczywiście takie realne porównanie? Czy jak się zastanawiacie nad samochodem za trzysta tysięcy złotych, czy to ten chiński nowy samochód jest realnym autem, jest realnym konkurentem takiego używanego Audi A osiem? Jestem ciekaw waszej opinii, koniecznie nam napiszcie, co o tym myślicie. Jestem bardzo szczęśliwy po tym porównaniu, bo zarówno ten Chińczyk jest fajny, jak i ten Niemiec. No i jeden, drugi samochód zdecydowanie robi robotę. No nie jest suwem za sto czterdzieści tysięcy złotych, a takie rzeczy u nas najchętniej oglądacie, ale myślę, że jako taka no, ciekawostka, jeżeli chodzi o to, co mamy, bo to jest też samochód z naszej oferty, ale jasne, A osiem nie trafiają nam się tak często jak Hyundai Tucsony w naszej ofercie aut używanych. Zdajemy sobie z tego sprawę, że jest to nisza, ale bardzo, bardzo ciekawa nisza. Bardzo ciekawe jest to, że w tejże niszy pojawili się Chińczycy. No ja jeszcze czekam na samochody sportowe chińskie. No wiadomo, że jest ten M G, ale to jest samochód elektryczny. Ja bym chciał zobaczyć taki hybrydowy albo spalinowy samochód chiński sportowy w Polsce. To by mogło być ciekawe. Tylko czy jak on się pojawi, to będzie jeszcze do czego go porównywać? Oto jest pytanie.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.